Witam serdecznie. Znajdujemy się przed wjazdem do Marek. Według strony urzędu w Markach zameldowanych jest blisko dwadzieścia siedem tysięcy osób. Szacuje się jednak, że mieszka w Markach prawie trzydzieści pięć tysięcy osób. Pokazuje to grupę około ośmiu tysięcy osób, które prawdopodobnie nie rozliczają się z podatku dochodowego w Wołominie. Mówię o tym w tym momencie, ponieważ zbliża się czas rozliczania z fiskusem i jest to niezmiernie ważne dla budżetu miasta Marki. Pokazuje to, że trzydzieści procent całego budżetu miasta Marki. Przykładowe osiem milionów złotych, o których wspominałem, mogłoby znacznie zasilić miejską kasę, a co za tym idzie, znacząco zwiększyć procesy inwestycyjne w naszym mieście. Należy pamiętać, że w Markach mamy ponad sto kilometrów dróg. Większość z nich wymaga natychmiastowej interwencji ze strony miasta. Jest to tylko jeden z przykładów. Za osiem milionów złotych moglibyśmy wybudować w Markach co roku ponad pięć kilometrów dróg i chodników, co znacząco wpłynęłoby na infrastrukturę miejską. Jak zatem zrobić, aby do miejskiej kasy wpłynęła wspomniana kwota? Są na to dwa sposoby. Druk P I T trzydzieści siedem, który będziemy za chwilę składać do Urzędu Mia-, Skarbowego. W tym druku możemy poinformować fiskusa o miejscu naszego zamieszkania. Z A P trzy to druk służący do aktualizacji naszych danych, w którym również możemy poinformować fiskusa o miejscu naszego zamieszkania. Zachęcam zatem, aby płacić podatki w miejscu swojego zamieszkania, czyli w Markach.